Z trzema nagrodami wraca Szczecin z Festiwalu Promocji Miast i Regionów, który zakończył się w Warszawie. Miasto złożyło projekty we wszystkich kategoriach, a do finału zakwalifikowały się dwa z nich w kategoriach działalność promocyjna oraz event. W obu projekty Szczecina zajęły drugie miejsce. W pierwszej z nich zwyciężył Lublin, a za najlepsze wydarzenie uznano obchody dziewięćdziesiątej rocznicy Powstania Wielkopolskiego.
Różnica między projektem lublińskim a tym, co myśmy prezentowali i naszą strategią polega na tym, że strategia Floating Garden jest strategią, która mocno z założenia ma wchodzić w miasto. Ona dotyka kwestii związanych z tym, jak miasto ma wyglądać. Ona chociażby dotyka autobusów, tak jak te, te, te które jeżdżą, które możemy widzieć. To jest taka strategia mm, na, szersza niż tylko i wyłącznie promocyjna. Lublin prezentował strategię odnoszącą się tylko, tylko do działalności promocyjnej. I być może no, z racji tego, że projekt lubliński, który mówi tylko o promocji, o marketingu miasta, mógł być oceniony bardziej jako, jako bardziej spójny. Tak? U nas, u nas jednak ten, ten nasz projekt jest bardziej wielowątkowy.
Poza tym miasto otrzymało nagrodę specjalną przyznaną przez magazyn Elle. Będzie to artykuł o Szczecinie promujący markę Floating Garden dwa tysiące pięćdziesiąt.
Ubiegaliśmy się o nagrody w kategorii wydawnictwo, ubiegaliśmy się o nagrody w kategorii wydarzenie, ubiegaliśmy się o nagrody w kategorii Grand Prix, takiej najbardziej prestiżowej. Zostaliśmy docenieni w dwóch kategoriach. Po pierwsze za event, czyli wydarzenie, i tutaj ta nagroda dotyczyła prezentacji, premiery marki Floating Garden w kwietniu dwa tysiące ósmego roku. No i to, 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 to ta pierwsza nagroda. Druga, z której szczególnie mocno się cieszymy, to jest właśnie udział i nagroda w zakresie Grand Prix za całokształt działalności promocyjnej. Projekt Floating Garden, czyli strategia promocji marki miasta Szczecin, znalazła się wśród pięciu projektów reprezentowanych przez pięć miast i regionów. Natomiast trzecia nagroda to jest nagroda specjalna od wydawnictwa Elle i ona również została przyznana za projekt Floating Garden, czyli za strategię marki miasta Szczecin.
W tym roku Festiwal Miast odbył się już po raz trzeci. Szczecin brał udział we wszystkich edycjach konkursu. W ubiegłym roku miasto zdobyło nagrodę i sto tysięcy złotych w kategorii wydarzenie promocyjne za zlot żaglowców w dwa tysiące siódmym roku, a strategia Floating Garden już wówczas została zauważona i doceniona. W kwietniu bieżącego roku znalazła się w finale w gronie pięciu najlepszych samorządów. Zapytaliśmy o szansę Szczecina na otrzymanie nagrody głównej w przyszłym roku.
Tak naprawdę ciężka praca teraz, tak żeby, żeby przez, przez te dwanaście miesięcy wygenerować projekty, które z jednej strony będą ciekawe, z drugiej strony będą efektywne, no i z trzeciej, z trzeciej strony będą wyróżniały się na tej ogólnopolskiej arenie, bo, to, bo tak, tak należy na to patrzeć. Pojechaliśmy jako miasto, jako pewna reprezentacja miasta, natomiast chciałbym, żeby szczególnie korzystając z okazji możliwości podziękować tym, którzy przy, po pierwsze pracowali przy strategii Floating Garden, bo tutaj tak, tak naprawdę To, to nie jest tylko i wyłącznie Biuro Promocji Informacji, to są osoby ze wszystkich jednostek Urzędu Miasta, które są zaangażowane w pracę nad tym projektem i myślę, że im się należą szczególne podziękowania. Myślę, że warto podziękować, trzeba podziękować naszemu partnerowi, jakim był, były Międzynarodowe Targi Szczecińskie, z którym wspólnie produkowaliśmy wydarzenie, wydarzenie związane z prezentacją marki, czyli to, które dostało drugą nagrodę za event. Myślę, że, że to te tutaj też słowa uznania i pokłony, ukłony i podziękowania.
Promocyjne działania Szczecina zostały docenione w konkursie. Nasze miasto w ramach nagrody otrzymało kampanię promocyjną o wartości trzydziestu tysięcy złotych na nośnikach Infoscreen w warszawskim metrze. Dzięki tej kampanii oraz artykułowi w Elle o promocji marki pływających ogrodów usłyszy cały kraj.